W tej krótkiej serii przetestujemy wszystkie kity na Cave Warsach na moim serwerze el cartel kropka g g. Dzisiaj na tapetę wjeżdża Piromata! Uuu, jaki start! Stary! Podoba mi się. Dobra, lecimy szybciutko. Ogarniamy sobie jakikolwiek żelazny kilof. Bo mam tu jeszcze crafting, ty! Co to ma być? Za cudo techniki, technologii. Dawaj mi szybko, robimy kamienny kilof i kopiemy żelazo. Czy mam tu jakiś blok żelaza? Je, o pierdziele, stary. Rozdanie kitów. Lawa, trzy T N T. No człowieku. Na początku tu jeden boom, żeby mi dał więcej bloków i odkrył troszeczkę więcej terenu. W międzyczasie rzucamy na, do tego szybko to żelazo. To nie, to kolejny blok diamentów, no way! Ja to wygrałem! Nie no, to jest wszystko wina tego kitu. To nie świetny. No i co, robimy tu drugi otwier? Patryk, nie buduj się do mnie. Patryk, spokojnie. Patryk! Patryk, nie. To tam się do mnie buduje. Szybko. Dobra, jestem uzbrojony już. Kto tu się do mnie budował? Go. Nikt się do mnie nie budował. Mam schizy jakieś chore. Czemu słyszałem kopanie bloków? Ja pierdzielę, jak ja się sram. No to za bardzo się podnieciłem tymi diamentami. Ua. Ogarnijmy sobie, co jeszcze musimy sobie ogarnąć. Nic nie musimy sobie... A hełm sobie ogarnijmy jeszcze. Dobra, nie stary, denerwujesz już. A, inaczej. Weźmiemy sobie siekierkę. O ty kurwo. I co, wiedziesz na mnie? Żegman set? Żegman set? Mam dobry set, siusiaczku! Już się wystraszył! Już się wystraszył, co? Wystraszył się! Mojej potęgi, stali. Dobra, nie, mogę tego nie mówić. O kurwa, po co ja to powiedziałem? Po co ja to powiedziałem? Dobra, stary, chodź, no chodź, no chodź. Chodź, no chodź. Dokopię ci do dupy. Dokopię ci do dupy. To, to, no, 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 dawaj, no dawaj, frajer. Tak się, tak się do mnie kopałeś, stary. Tak się, tak się, tak się do mnie kopałeś i co, i co, i co? No i, no i po co się do mnie kopałeś? No, jeszcze T N T miałeś, no człowieku. Nie ciebie, ciebie nie chcę. O ciebie, to o ciebie też bardzo chcę. Dzięki, o mój Boże, ty też miałeś dwa diamenty. Człowieku, polubimy się. Dzięki za up-, u, u, ten, uzupełnienie asortymentu. A teraz idę po ciebie, gagatku. Tylko daj mi to żelazo jeszcze. Dawaj mi tego flinta. Idę już po ciebie, idę już po ciebie. Wytrzymaj troszkę, zaraz u ciebie będę, misiu. Już idę po ciebie, Patryk, spokojnie, nie musisz się martwić. Zaraz się tobą zaopiekuję. Opieka zdrowotna idzie. Zostaniesz przeze mnie potraktowany łagodnie jak na N F Z. Spokojnie, Patryczku. Oho, damage już dostałeś, czyli co, blisko jestem, boisz się. Boisz się twojego, jak ci teraz w pieprz puszczę, co? Oj, Patryczku. Czy ty mi na autoklikerze bijesz? Człowieczku, Patryczku. Misiaczku, pysiaczku, dawaj mi żelazo. Dobra, ja mam trzy diamenty jeszcze. To zrobimy sobie diamentowy kilo, żeby szybciej kopać. Czego mi brakuje? Hełmu i bucików jeszcze. Żeby był full, full bezpieczeństwo. Dbamy o bezpieczeństwo swoje, to jest bardzo ważne. Wydupcaj mi z tymi blokami i piętnastoma piecykami, bo tego za cholerę nie potrzebuję. I kopiemy się, kopiemy się, kopiemy się. E, tylko gdzie? W tą stronę. Do zero zero. zero zero jest... Tu jest zero zero. Dobra, to w sumie nie musimy się stąd za bardzo ruszać. Oni i tak będą musieli tu do mnie przyjść. A sobie pokopię w tym czasie i może znajdę coś jeszcze ciekawego. A z tego bym się bardzo cieszył, gdyby mi taka skrzyneczka na przykład wydropiła. Byłbym dumny, a to jednak nie blok diamentów. Już, już chciałem cieszyć ryja. Za szybkie świętowanko.
No, coś mi dajcie, no, no tak pusto, nudno trochę. Mało dopaminowo. Ja bym chciał enchanting. Na przykład. Człowieku, enchanting to by mi dał wszystko, co, o czym tylko marzę. O, człowieczek się na mnie buduje. O, co tam masz dla mnie? Więcej diamentów? Czy garnek z wielką chęcią. Ale też by złote jabłka się przydały nieironicznie. Bo to, że... To, że ten... Stefan jaki set. Dobry! Dobry, niezniszczalny, potężny. Rozwalę cię na dwa strzały, gagatku. On się będzie na jeden blok jeszcze tu budował. Jak pipka najgorsza. Tak się nie robi. O, daj mi złote jabłko. To nie złote jabłko. To nie jest to, czego potrzebuję. Teraz mi dasz złote jabłko? Nie, ale dostałem jabłka zwykłe. I w teorii na upartego można było je przerobić, a jest aż ich pięć. Dlatego... Czy ja mam tu jakieś rzeczy, które mógłbym tu wsadzić do środka? Kurde, tego złota nie jest jakoś dużo. I don't know, czy to dobry pomysł. Dobra, po prostu się skitram na tego typa, który będzie tu zaraz do mnie podchodził. Mam nadzieję przynajmniej. No, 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 no. Gdzie jesteś? Miziu, miziu? Ale ci zaraz dokopię do dupy. To gdzie się skitrałeś? Gdzieś powinieneś być. O tak, to mi daj. Więcej diamentów? Ale już nie chcę diamentów. Co ja gadam w ogóle? Oczywiście, że ja chcę. Z takiego powodu, że mam teraz full diamentowego prawie seta. To tak, daj mi ich jeszcze więcej, no czemu nie? Człowieku. Złote jabłka, złote jabłka, o mój Boże, złote jabłka. Dobra, stary, idę ci dokopać teraz do dupy, nawet ty do mnie uciekaj, chodź tu do mnie, po prostu chodź. Ja już po ciebie, no i po cholerę kuceczek cię widzę. Stary, ja mam X-raya. To mi się tu tepło, ty. Co to było? To się tepnął. Chyba że ma koksa, to mam przesrane ogólnie. Uznajmy, że nie ma. Czy on mi się zabudował do góry? Panowie, ale tu trzeba bić się już, ty! A nie jak cipki uciekać. No chodź. O, siema! Weź masz przesrane. Kolego! Kolego, no chodź, no chodź. No i bomba! Cztery zabójstwa, piroman! Zdecydowanie najlepszy kit. Topka, jeśli chodzi o szybkość zdobywania wszystkiego. Easy win! Ogólnie jest pierwsza osiem, jak to nagrywam. Według mnie kit Piromata to jest jeden z najlepszych kitów, dlatego tutaj bez problemu mogę przyznać S tier. Bardzo szybko można dzięki niemu zdobyć itemy i wygrać szybko gierkę. A na naszym serwerze wystartował już tryb duo, więc od teraz możesz razem z kolegą dokonywać totalnej dominacji na każdej arenie.